Amazon Game Studio nie zawodzi, no i w moich oczach te otwarte testy gry Throne and Liberty są po prostu bardzo kiepskie. I zacznijmy sobie od samego początku, czyli od kwestii serwerowej. Serwery nie dają rady. Oczywiście nasza wersja gry różni się od wersji koreańskiej tym, że mamy cross-platform, czyli PlayStation, Xboxy i PC-ty grają sobie razem. Więc jest to coś nowego, z czym AGS miał się uporać. No i niestety, no widzicie, nie uporali się. Serwery logowania kładą się, lagi przy większych skupiskach oczywiście się pojawiają, jakieś ciągłe przerwy techniczne, crashe serwerów. No jest generalnie lipa. Oczywiście, być może jest tak, że to wszystko jest zaplanowane i może oni właśnie sobie testują, jakoś przeciążają wewnętrznie te serwery, ale znając Amazon Game Studio, jestem bardziej skłonny ku temu, że oni nie do końca wiedzą, co się dzieje i te serwery po prostu nie są gotowe. Czy będą gotowe na premierę? Nie wiem, jeżeli do końca otwartych testów nie uda im się tego opanować, jeżeli te serwery nie będą działały w odpowiedni sposób, bez zająknięcia, no to wydaje mi się, że nawet mamy szansę na kolejne otwarte testy przed premierą gry, no bo przecież nie mogą wypuścić czegoś, co tak bardzo nie działa. Kolejna rzecz, na którą chcę zwrócić waszą uwagę i która ma bezpośredni impact na odbiór gry, samej rozgrywki, jest to, że, moi drodzy, oni wykastrowali tę wersję, czyli te otwarte testy z questów, wykastrowali z jakichś aktywności, z tempa gry, z tego feelingu Throne and Liberty, zboostowali główny wątek fabularny, gdzie levelowanie do maksymalnego poziomu zajmuje 5 godzin, a nie tam 3 czy 4 czy 5 razy więcej. Generalnie poczucie rozgrywki jest tragiczne. Wygląda to tak, że czujesz się, jakbyś biegał od punktu A do punktu B, robił w kółko jakieś bezsensowne questy, zabijał dwa moby i biegł dalej. Na sprincie. Bardzo źle to jest zrobione, w żaden sposób rozsądnie zostało to przedstawione i dlatego ja to traktuję jako gigantyczny minus. Ja rozumiem, że oni sobie wykastrowali otwarte testy z konkretnych elementów, żeby nie spoilerować gry, jasna sprawa. Tylko wielka szkoda, że nie poinformowali o tym graczy, że nie powiedzieli, że tutaj testujemy serwery. Wielka szkoda, że nie testujemy serwery, będziemy je obciążać dodatkowo, więc spodziewajcie się takich i takich problemów. Wielka szkoda, że nie ma w oficjalnej informacji tego, że jest zboostowany exp. Wielka szkoda, że właśnie nie ma informacji o tym, że niektóre aktywności nie będą uruchomione, że niektórych questów po prostu nie ma, że rozgrywka jest bardzo wypłaszczona.
Cóż, ale woleli zająć się tym, żeby dodać jakiś fajny filmik, że och, open beta, patrzcie, rozbłyski światła, cuda na kiju, no i oczywiście nasze wspaniałe pakiety z Early Accessem. No, lipa straszna. W moich odczuciach, gdybym ja miał przegraną tylko open betę, nie grałbym zamkniętej bety, nie grałbym na serwerach koreańskich, nie interesowałbym się tematem, nie wiedziałbym, co nadchodzi, to generalnie po tych otwartych testach nie miałbym ochoty więcej tego uruchamiać. Tak spartaczyli robotę, jak tylko mogli i w ogóle się nie dziwię, jeżeli komuś się to nie podoba i jeżeli odbiór jest negatywny. Absolutnie się nie dziwię. Oni po prostu mają talent do rozpierdzielania gier. Brawo Amazon. Czy wpływa to na mnie w negatywny sposób, że nie będę grał we wrześniu? Będę grał we wrześniu, ponieważ wiem, co się będzie jeszcze działo, co nadchodzi. Więc ja na pewno we wrześniu będę grał. Zaraz wam też te rzeczy nakreślę. I oczywiście najważniejsza informacja na sam koniec. NCSoft, znaczy na sam koniec tego tematu Open Bety, ponieważ o grze będziemy jeszcze dalej rozmawiać. NCSoft w trakcie spotkania ze swoimi graczami, w momencie gdy padły pytania o Global Release, poinformował nas o tym, że wersja koreańska i wersja europejska to będą bliźniacze gry pod kątem systemów. Nie pod kątem kontentu, jeżeli chodzi o zawartość na mapie, tylko pod kątem systemów. I tak jak 21 sierpnia na serwerach koreańskich ten region, Talandre, będzie dostępny, to u nas powinien być dostępny dopiero 3 miesiące po premierze. Ale systemy gry, które będą bazowo tutaj, czyli cała aktualizacja, która wejdzie do gry już 24 lipca na serwerach koreańskich, będzie też u nas. I teraz chciałbym zwrócić Waszą uwagę do osób, które w głównej mierze do osób, które mają problem z grą taki jak ja mam. Mi do końca w tej grze nie podoba się kombat. I bardzo mocno już od wczesnych testów koreańskich przyglądam się temu kombatowi. Wczesne testy koreańskie, które odbywały się rok temu latem, to była tragedia, dno totalne i ta gra wyglądała, pożal się Boże. Ale ten temat już zapomnijmy. Potem na start koreańskiej wersji gry ten kombat stał się nieco lepszy. Z czasem dodali też kontrataki, dodali dodge, zarządzanie staminą, jakieś tam zmiany w tych skillach, ale 24 lipca na serwerach koreańskich ukażą się talenty. I to jest coś, na co ja bardzo czekam i chciałbym teraz z wami, to jest parę minut, przerobić te talenty, mniej więcej o co chodzi. Generalnie każda umiejętność będzie do zmodyfikowania, czyli tutaj dla przykładu mamy Fireball, ja już w poprzednim filmie jakimś tam z kolei opowiadałem o tym, że będzie można uciąć mu cast time, będzie można sprawić, że będzie AOE i tak dalej, i tak dalej. I na samym początku oczywiście widzicie tutaj to drzewko talentów, jakby to wyglądało.
I widzicie, jak gracz sobie modyfikuje. Dla osób, które grały w grę, wiedzą, jak działa ten fireball. Dla osób, które nie wiedzą, no cóż, ten fireball nie używa się go w ruchu, używa się go stojąc w miejscu i on się kastuje, nie jest instantem, tak jak powiedziałem przed chwilą. A po tych modyfikacjach będzie można to zmienić. Dodatkowo mamy inną modyfikację, że ten fireball ucina sobie te rzeczy, które dobraliśmy, ale sprawia, że będzie się długo kastował i będzie bardzo, bardzo duży damage z tego wychodził. I tak to wygląda, więc ten combat będzie jeszcze podrasowany, on się jeszcze będzie zmieniał i to jest coś, co może rzeczywiście sprawić, że te moje odczucia związane z kombatem, być może wasze też, no po prostu będą nieco lepsze. Oczywiście te talenty rozdaje się kryształkami, kryształki mamy jakąś ograniczoną ilość, jest ich około 100, więc co za tym idzie, nie będziemy w stanie rozwijać wszystkich talentów we wszystkich umiejętnościach. Tak mi się przynajmniej wydaje. To jest ograniczona ilość tych modyfikacji, dzięki czemu te buildy będą w jakiś sposób różnorodne. Teraz na ekranie widzicie grę przed modyfikacją, czy skill przed modyfikacją i po modyfikacji. W przypadku tego shielda to był shield po prostu, który leciał do przodu. Po modyfikacji odbija się i przelatuje przez innych przeciwników jako AOE. Dalej mamy miecz dwuręczny, gdzie jest jakieś walnięcie przed siebie. Nie będę tutaj używał nazw skilli, bo to nie ma żadnego sensu. Z kolei po modyfikacjach zmienia się na żywioł lodowy. Bije dookoła w okręgu, uderza dwa razy i też pewnie tam jakiś zwiększony damage, tego typu rzeczy. Mamy zwiększanie tej znowu obszaru, znaczy teraz widzicie, jak w podstawie skill, z kolei po modyfikacjach obszar jest po prostu większy, podkręca się penetracja, czyli mamy większy damage, większy obszar, po prostu lepiej. Tu mamy jakiś podstawowy atak z kuszy. I tutaj nie będzie widowiskowo, po zmianie po prostu dochodzi, myślę, że damage, ponieważ pojawiają się dodatkowe żywioły, jest jakiś lodowy, błyskawice, ogień, więc po prostu podkręca nam się. Dalej mamy zwykłą regenerację many, która działa w taki, a nie inny sposób. Z kolei po modyfikacji zwykła regeneracja many dodatkowo zaczyna zdawać obrażenia AOE wokół nas. No i wygląda to naprawdę dosyć przyzwoicie. Łuk, który używa swojej umiejętności, która jest w tym momencie no, kompletnie nieużywalna w grze. Nagle może się okazać, że to będzie jedna z głównych umiejętności używanych na mass PvP, gdzie naprawdę wali na gigantycznym obszarze i podbija przeciwników do góry. Pod ustawianie jakiegoś combo na mass PvP wydaje mi się, że to będzie taka umiejętność, która jest must have. Tylko jakieś zwiększanie proste zwiększanie obszarów działania umiejętności, tak jak w przypadku tego skilla leczącego. Teraz na ekranie pojawia się miecz dwuręczny, który tutaj podbija się żywiołami, znowu zmienia jakby żywioły swoje umiejętności. Widzę też, że jakieś lightningi tam latały, jakieś błyskawice, więc prawdopodobnie na większym obszarze to wszystko działa. Był tank, który łapie sobie przeciwnika, kusza, która odpala sobie spin to win. No, gdzieś to i teraz mamy całą serię na przykład z Fire Staffa, znaczy ze Staffa, nie z Fire Staffa i pojawiają się tutaj takie modyfikacje, których no po prostu te skille tak nie wyglądają w tej grze, no nie? Nie wiadomo, co tu się wydarzyło. Odskoki, znowu gdzieś jakaś kolejna modyfikacja, żeby ten łuk odskakiwał po wykonaniu swojej tej gigantycznej umiejętności. No, wygląda to po prostu zgoła inaczej i widać, że twórcy gry idą w kierunku AOE i mam nadzieję, że no, po prostu też tych umiejętności, które przekładają się na odczucia związane z ruchem, z tym, jak aktywujemy te skille, że to będzie lepsze. Ja też mam problem trochę z targetowaniem w tej grze. Uważam, że system targetowania, chociaż mamy tutaj na różne możliwe sposoby dopieszczenie tego tematu, no to ten system targetowania i tak nie spełnia moich wymogów. Klikanie z myszki na target działa jakoś kiepsko, to Astral Vision działa kiepsko, nie działa tak, jak ja bym chciał. Podobno gdzieś to też ma być delikatnie, delikatnie modyfikowane i to są te zmiany, na które ja czekam, które mnie gdzieś tam w tej grze bolą, bo kwestia kontentowa, kwestia aktywności, no dla mnie jest to ok, ale oczywiście nie dla każdego musi być, ponieważ to nie jest tak, że gra jest dla każdego, gra jest dla gildii, gra jest pod masy i jeżeli komuś to nie odpowiada, jeżeli ktoś nie chce grać mass PvP, mass pve, jeżeli ktoś nie chce być częścią gildii, jeżeli ktoś nie chce rozwijać wspólnymi siłami z innymi graczami gildii, to ta gra po prostu dla tej osoby nie jest. I teraz, tak jak powiedziałem, te rzeczy, ta wersja gry, która czysto teoretycznie u nas będzie na premierę, ona startuje na serwerach koreańskich 24 lipca i 24 lipca również pojawiają się tam zboostowane serwery, które będą dawały możliwość wbicia postaci i zupgrade'owania jej do takiego zadowalającego poziomu przed wprowadzeniem regionu Talandre, z którym razem z tym regionem Talandre będzie wyższy maksymalny level. Będziecie w stanie zrobić to w 8 godzin. I ja również wskoczę na serwery koreańskie, ale dopiero 4 sierpnia po moich wakacjach. I zachęcam Was z całego serducha, jeżeli gra się Wam spodobała w trakcie bety, co raczej jest ciężko możliwe, no to myślę, że na premierę gry Wam się po prostu spodoba. Jeżeli chcecie zagrać wspólnie na serwerach koreańskich, to zapraszam Was po 4 sierpnia. Ja będę też to streamował i oczywiście na podstawie tej nowej wersji gry z talentami, oczywiście nie tylko talenty, bo tam też wychodzą nowe systemy dla bossów w dungach, nielimitowane jakieś wejścia na dungi challenge'owe, zmieniające się mechaniki na bossach, Ulepszony system gry w otwartych dungach, wspólnej gry, że im więcej graczy w party, tym lepszy drop i tak dalej, i tak dalej. Generalnie jeszcze jakieś runy. Jest tego kontentu, który tam wchodzi, znaczy tych systemów dosyć sporo i dopiero na podstawie tamtej wersji gry będę coś nagrywał do Throne and Liberty, więc jeżeli szukacie jakichś poradników, jakichś rzeczy, to też wiedzcie, że one są po prostu z bomby nieaktualne i trzeba poczekać na coś, co zacznie się ukazywać w sierpniu albo bliżej premiery na podstawie tej konkretnej wersji, która będzie również dla nas. No i to by było na tyle. Ja śmigam na wakacje. Jeżeli wam się gra nie spodobała, no cóż, to jest tak, jak mówiłem, że ma prawo się nie spodobać, aczkolwiek jak bardzo ta gra jest ukierunkowana w jakiegoś odbiorcę, który właśnie chce grać gildią, chce grać masami, tak ciężko jest ocenić tę grę, rozgrywkę w tej grze, cały proces levelowania, to, co robisz w tej grze po tych otwartych testach, bo one są po prostu spartaczone po całości, więc raczej kierowałbym swoją uwagę z oceną gry w premierę 17 września, aniżeli na podstawie tych testów, no bo słabo, bardzo słabo. AGS strzelił sobie w kolano i moim zdaniem tymi otwartymi testami po prostu stracił zainteresowanie wielu, wielu graczy. No ale tak jak już powiedziałem wcześniej, oni po prostu potrafią. Trzymajcie się, no i widzimy się w następnym materiale. Cześć, cześć!